No i mamy mega afera z udziałem Roberta Lewandowskiego, reprezentacja Polski. Kibice są wściekli na Roberta Lewandowskiego, nie mogą mu po prostu tego wybaczyć. Oczywiście część kibiców dzisiaj, no właśnie, co to jest za afera? Z jednej strony Robert Lewandowski zdobył Ligę Mistrzów, wszyscy go kochamy, uwielbiamy, tak, bo Polak i tak dalej. Z drugiej strony zapadły pewne decyzje, które rozwścieczyły część kibiców reprezentacji Polski. O co poszło, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wiemy, że ostatnio Robert Lewandowski, Bayern Monachium zdobyli Ligę Mistrzów. Świetna sprawa, absolutne wyróżnienie dla nas wszystkich Polaków, że Polak tego dokonał. Praktycznie Robert Lewandowski wszedł do tego panteonu pięciu piłkarzy zdobyło tą Ligę Mistrzów. To jest Kuszczak, Dudek, Młynarczyk, Lewandowski i tam Boniek, tak? Ci właśnie zawodnicy zdobyli Ligę Mistrzów, ale ostatnio miała miejsce sytuacja, która praktycznie rozwścieczyła kibiców reprezentacji Polski, a mianowicie jest ona związana z meczami Ligi Narodów. Mecze Ligi Narodów, tak, to są mecze, które będą mieć miejsce już we wrześniu. No i tam jest sytuacja tego typu, że Robert Lewandowski nie zagra w tych wrześniowych meczach Ligi Narodów. Na początku selekcjoner Jerzy Brzęczek powołał Roberta Lewandowskiego, ale później stwierdził, że daje mu odpocząć, że Robert Lewandowski nie musi występować w tych meczach. Wiadomo, że jest zawodnikiem sprawdzonym. Teraz jeszcze zdobył Ligę Mistrzów, Króla Strzelców, Bundeslidze, Króla Strzelców, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów. No i teoretycznie tak, na pierwszy rzut oka by każdy powiedział, no dobrze, damy mu po prostu odpocząć, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Sezon był intensywny i tak dalej, dużo sukcesów, ale to się nie spodobało części kibiców reprezentacji Polski, którzy są wściekli w ku nawet po prostu, brzydko mówiąc, na selekcjonera, tak, bo po pierwsze tak, selekcjoner nie dał po prostu tutaj głosu, jeśli chodzi o Roberta Lewandowskiego. Na przykład nie pozostawił mu takiego po prostu jakby możliwości, czy chce przyjechać na te mecze, czy też nie, tylko podjął decyzję sam. Druga sprawa to jest taka, że kibice zgadzają się tak naprawdę z tym argumentem, że sezon był bardzo intensywny, ale podnoszą kibice inny argument, a mianowicie był koronawirus, czy cały czas jest koronawirus, ale przerwa z koronawirusem. W tym czasie Robert Lewandowski, no teoretycznie każdy piłkarz mógł odpoczywać, ale też trenowali, tak? No Robert Lewandowski powiedział, że bardzo dużo nadrobił, jeśli chodzi o przygotowanie fizyczne. Zrobił takie po prostu przygotowanie w ten czas, te 2-3 miesiące, co by praktycznie mu zajęło rok czasu przy normalnym trybie, tak? Że mógł po prostu to nadrobić. Natomiast kibice są wściekli, bo mówią, że ta przerwa to była więcej czasu Robert Lewandowski miał dla rodziny, też mu się urodziło drugie dziecko, że właśnie jest jak w tym przysłowiowym gazie, jest tym najlepszej dyspozycji, formie, to powinien grać właśnie w meczach reprezentacji Polski, tak powinien pomóc tej reprezentacji Polski, bo z drugiej strony mamy świetnych napastników, tak, ale nasza kadra, nasza ławka po prostu nie jest aż tak szeroka. Mamy Milika, tak, mamy po prostu innych napastników, którzy mogą wystąpić w reprezentacji piątek, tak, w reprezentacji Polski, ale no to Robert Lewandowski jest w najlepszej dyspozycji. No i pytanie jest też takie, czy nie jest grzechem nie skorzystać tak naprawdę z możliwości Roberta Lewandowskiego, tak?
Przecież Liga Narodów to nie są jakieś mecze o pietruszkę, to są po prostu mecze, które też mają po prostu swoją rangę, zwłaszcza że dawno nie było meczu, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Wiadomo, że miały być mistrzostwa, te mistrzostwa zostały przełożone na przyszły rok. No i kibice są głodni, głodni są piłki nożnej, głodni reprezentacji Polski, a także tego, żeby Robert Lewandowski wystąpił w tej reprezentacji Polski, tak? No właśnie, ale wiemy o tym, że praktycznie tutaj Jerzy Brzęczek podjął decyzję, że Robert Lewandowski nie musi pojawiać się, nie będzie po prostu występował w tych meczach Ligi Narodów we wrześniu. No i to jest tak naprawdę kontrowersyjna decyzja, ta, która nie spodobała się części kibicom. No bo oczywiście część kibiców mówi tak, okej, powinniśmy dać po prostu odpocząć Robertowi. No ale pytanie jest takie, jeżeli Robert Lewandowski jest w najlepszym momencie swojej kariery piłkarskiej, co to znaczy w ogóle wykorzystywać piłkarza, tak? No to jest jego obowiązek, musi grać w klubie, w rozgrywkach ligowych, też po prostu Ligę Mistrzów, tak? I też w meczach reprezentacji, no to wykorzystywanie by było piłkarza, gdyby na przykład jeszcze mu, nie wiem, jakiś kazać mu pójść do wojska, tak? Czy na przykład miał jakąś służbę wojskową do wykonania, tak? Na przykład tam było w przypadku piłkarza jakiegoś z Korei, tak? W Europie, który na rok musiał wrócić do Korei, żeby odbyć służbę wojskową, to wtedy jest dla mnie dziwne, tak? Natomiast co mówi sam praktycznie selekcjoner, a więc Jerzy Brzęczek, powiedział w ten sposób. Przede wszystkim chciałbym serdecznie pogratulować Robertowi wielkiego sukcesu, jakim jest niewątpliwie wygranie Ligi Mistrzów oraz zdobycia korony króla strzelców tych elitarnych rozgrywek. Lewandowski stał się kolejnym Polakiem, który sięgnął po Puchar Mistrzów. To naprawdę wielka sprawa i wszyscy możemy być dumni z naszego rodaka. Rozmawiałem dzisiaj z Robertem i wspólnie uznaliśmy, że to dla niego najlepszy moment, aby mógł dłużej odpocząć fizycznie i psychicznie po tak wyczerpujących rozgrywkach, dlatego też nie weźmie udziału we wrześniowym zgrupowaniu, tym bardziej, że przed nim i przed nami kolejny intensywny sezon, który zakończy jakże ważne dla nas Mistrzostwa Europy. Lewandowski pozostaje oczywiście kluczowym zawodnikiem naszej reprezentacji, jej kapitanem, ale w meczach Ligi Narodów z Holandią oraz Bośnią i Hercegowiną będziemy musieli poradzić sobie bez niego. Tak powiedział właśnie selekcjoner Jerzy Brzęczek. No i teraz pytanie też jest takie, tak, co jest ważniejsze? Znaczy, tu już jest koniec cytatu, tak, tylko ja mówię, no bo kibice mówią w ten sposób, co jest ważniejsze, tak, czy kariera klubowa, czy mecz reprezentacji Polski. Ja przypomnę taką sytuację, że na przykład Zbigniew Boniek podczas swojej kariery piłkarskiej, to on nawet po prostu opuścił tak mecze we Włoszech, znaczy po prostu pojechał na mecze reprezentacji Polski z Włoch, gdzie nie było zgody ze strony na przykład Juventusu, czy to po prostu tak władz klubu, no to żeby jechał na mecze reprezentacji, a on i tak po prostu pojechał na mecze reprezentacji, gdzie tak naprawdę ryzykował tym, że klub mógł zwolnić, a on miał rodzinę na utrzymaniu, żonę i tak dalej, wtedy jakby sobie praktycznie poradził.
Więc Boniek, nie zważając na to, że dobro reprezentacji jest najważniejsze, pojechał na mecze reprezentacji Polski, a na przykład Robert Lewandowski tutaj jest z tych meczów zwolniony, tak? Znaczy, moim zdaniem tak, Robert Lewandowski, chyba że to wyszło ze strony Roberta Lewandowskiego, to okej, ale moim zdaniem Robert Lewandowski mógłby zostać powołany na te mecze. To nie jest powiedziane, że Robert Lewandowski musiał wystąpić w tych dwóch meczach. Pierwsza sprawa. Druga sprawa, można byłoby stworzyć taki wyjątek. No wiem, że raczej nie robi się takich wyjątków i tak dalej, no ale to jest specyficzna sytuacja, tak? Że Robert Lewandowski na przykład nie musiałby mieć tych wszystkich jednostek treningowych, więc byłby na tym zgrupowaniu, tylko część miałby tych jednostek treningowych, żeby podtrzymać się dalej w formie, a wiadomo, że tej formie jest świetnej i koniec, tak? Więc nie byłoby to jakieś intensywne, nie byłoby to coś strasznego, bo był ten koronawirus, mógł spędzić ten czas praktycznie z rodziną, trenował indywidualnie w domu i tak dalej. Natomiast no to są jednak mimo wszystko mecze reprezentacji Polski, zwłaszcza że przeciwnicy są wymagający. No jest to Holandia, jest to też po prostu mecz z Bośnią i Hercegowiną, chociaż przez wiele tak naprawdę osób, tak, lekceważony jest ten przeciwnik, aczkolwiek nie można żadnego przeciwnika lekceważyć, ale Holandia będzie po prostu bardzo mocną drużyną, gdzie rzeczywiście Robert Lewandowski mógłby dużo pomóc. No i też jeszcze co mówi Jerzy Brzęczek na temat właśnie Milika, tak, powiedział w ten sposób, czy właśnie innych piłkarzy. Cytuję, za Polsatem Sport, tak, na Polsacie Sport pojawiły się takie właśnie wypowiedzi. Arek nie jest jeszcze w 100% zdrowy, wciąż odczuwa skutki urazu nerwu pośladkowego. Nie chcemy ryzykować, dlatego ustaliliśmy, że najlepiej będzie, by spokojnie wracał do pełni zdrowia i formy w Atalancie, z którą rozpocznie przygotowania do nowego sezonu włoskiej Serie A. Bo tu chodziło, koniec cytatu, tu chodziło o powołanie Recy, także Reca nie otrzymał tego powołania, jeśli chodzi o reprezentację Polski. No i mecze reprezentacji, wiadomo, będą mieć miejsce 4 września, tak, to wtedy gramy w Amsterdamie z Holandią, a 3 dni później, czyli 7 września, będziemy grać w Zenicie z Bośnią i w Hercegowiną. No i skład: bramkarze Bartłomiej Drągowski, Fabiański, Szczęsny, obrońcy Bednarek, Bereszyński, Bochniewicz, Glik, Jędrzejczyk, Karbownik, Kędziora, Rybus, Walukiewicz, pomocnicy Frankowski, Góralski, Grosicki, Jóźwiak, Kądzior, Klich, Krychowiak, Nietty, Moder, Szymański, Zieliński, napastnicy Buksa, Milik, Piątek. Tak wygląda właśnie to zestawienie. Aczkolwiek ja oczywiście tutaj przedstawiłem opinię części kibiców, natomiast niektórzy kibice mówią w ten sposób, że mecze reprezentacji Polski bez Roberta Lewandowskiego mogą być bardzo owocne, ponieważ no, można chociażby tutaj sprawdzić Buksę w tym zestawieniu. Można przede wszystkim przetestować, a więc sprawdzić to ustawienie Milik kontra, znaczy Milik i Piątek jako po prostu para tych napastników, tak, jaka ta ofensywa. Więc brak tak naprawdę Roberta Lewandowskiego może być też po prostu zbawienny dla reprezentacji w jakimś stopniu, tak? Bo można tu sprawdzić inne ustawienie. To też jest jakby możliwość sprawdzenia, bo a co jeżeli na przykład w przyszłym roku Robert Lewandowski nam wypadnie, no odpukać niemalowane, żeby się nic takiego nie stało, jakiejś kontuzji, to my cały czas gramy tym Robertem Lewandowski, nie mamy żadnego po prostu przygotowanego planu B na wypadek, gdyby nie było Roberta Lewandowskiego, znaczy ogranie tych napastników w innym składzie, bo z reguły to było Robert Lewandowski Milik, Robert Lewandowski Piątek, tak? A teraz być może właśnie trzeba inną parę napastników. Także jestem ciekaw waszej opinii, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy skłaniacie się do tej właśnie opinii części kibiców, którzy są wściekli na Roberta Lewandowskiego, na Jerzego Brzęczka, za to, że Roberta nie będzie na meczach po prostu reprezentacji Polski we wrześniu, czy rzeczywiście skłaniacie się do tej części kibiców, którzy podzielają właśnie to zdanie selekcjonera, którzy uważają, że Brzęczek robi dobrze w tym kierunku. Znaczy, ja powiedziałem, moim zdaniem jest tak, Robert Lewandowski powinien otrzymać powołanie, powinien być na reprezentacji, powinien skorzystać jako na absolutnie wyjątkowy przypadek, tak, bo wiadomo, udowodnił swoją formę, dyspozycję, że nie musi brać udziału we wszystkich jednostkach treningowych. Ktoś powie, no ale to rozbije grupę i tak dalej, inni będą patrzeć, inni też mieli ciężki sezon i tak dalej. No ale to jest specyficzna sytuacja i Robert Lewandowski mógłby po prostu być na tej ławce rezerwowej, nie jest powiedziane, że przez te dwa mecze musiałby występować. Tak, był też przerwa na koronawirusa, ten czas spędził z rodziną. Jeśli chodzi o reprezentację Polski, to też jest po prostu czas na zregenerowanie się, to nie jest tak, że ma miejsce mecz reprezentacji Liga Mistrzów, tak, na przykład poniedziałek, a we wtorek już mecz reprezentacji Polski, to wtedy by się nie dziwił. Natomiast jest tutaj odstęp czasowy, spokojnie jest Robert Lewandowski w stanie to przygotować do tego. Poza tym, jeśli chodzi o te wyniki wydolnościowe, przygotowania fizycznego ma na bardzo wysokim poziomie, więc to by w żaden sposób nie zmieniło, tak? Chyba żeby tam złapał kontuzję na tych meczach reprezentacji Polski, tak? No ale to raczej po prostu jest, no może to jest możliwe, tak? Ale teraz jak już nie będzie na tych meczach, to jest niemożliwością już teraz. Okej, to wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie.